Adriana Machowiak, Ewa Panowicz, Barbara Mroczkowska, Sylwia Sadowska, Stefania Ratajczak to kobiety, które walczyły o praworządność, wolne media i prawa kobiet, przemawiały w imieniu tak samo myślących mieszkanek Leszna. Pierwszy duży protest w obronie praworządności odbył się w Lesznie w grudniu dwa tysiące szesnastego roku.
My jesteśmy obywatele. My jesteśmy obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, obywatele Leszna. I żądamy zaprzestaniu łamania prawa i demolowania naszego kraju na każdej płaszczyźnie publicznej.
Kobiety były także organizatorkami wiecu w obronie wolnych mediów, który w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbył się na rynku w Lesznie. Wiele osób przemawiało podczas tego wiecu, także ówczesna radna Prawa i Sprawiedliwości Stefania Ratajczak, która krótko po tej wypowiedzi opuściła klub PiS w Radzie Miejskiej Leszna.
Nie wolno nam ograniczać, co mamy oglądać, a co nie. Zabierać nam pilota, jak tutaj koleżanka powiedziała, czy nie. Dlatego za każdym razem przyjdę tutaj. Ja myślę, że nie tylko w moim imieniu, ale wielu ludzi znam, które są za wolnych mediach, ale czasami mają jakiś strach, aby przyjść, pokazać swoje oblicze, że mają to w sercu, że chcą mieć wolne media.
Głos zabrała także radna Koalicji Obywatelskiej Barbara Mroczkowska.
My potrzebujemy wolnych mediów, bo jednym z podstawowych fundamentów demokracji są właśnie wolne media. Zmuszanie ludzi do mediów narodowych jest haniebne i szkodliwe dla państwa. Niezależnie od polityków i zmieniających się rządów, podstawowym zadaniem wspólnych mediów jest patrzenie władzy na ręce. Każdej władzy. Bo to za pośrednictwem mediów obywatele sprawują kontrolę nad tymi, których wybrali. A dzisiaj chcą, żebyśmy mieli zakneblowane usta, a może zasłonięte oczy. Czy o to im chodzi? My będziemy do skutku walczyć o wolne media, walczyć o media regionalne, walczyć o niezależnych dziennikarzy, bo bez rzetelnych dziennikarzy nie możemy walczyć o demokrację. Dzisiaj dziękujemy Wam, dziennikarze, za odwagę i rzetelność.
Leszczyńskie kobiety organizowały także wiece sprzeciwu wobec zaostrzonym przepisom aborcyjnym. Na oddziałach polskich szpitali umierały kobiety, tak jak Izabela z Pszczyny.
Nie sądziłam po tym wszystkim, co udało nam się zdobyć i wywalczyć dla kobiet i praw kobiet w Polsce, Że znajdę się w sytuacji, gdzie, bo jestem również prawnikiem, gdzie nie wiem, co powiedzieć klientce, która przychodzi do mnie i pyta, co ona w takiej sytuacji może zrobić. W takiej sytuacji jak ja są też ginekolodzy, którzy mogą powiedzieć tylko jedno. Niestety, jak się pani uda, to pani przeżyje.
Kobiety były także inicjatorkami wielu protestów przed sądem w Lesznie. Nad tym najbardziej emocjonalnym, zakłóconym przez leszczyńskich działaczy Prawa i Sprawiedliwości, zapanowała Sylwia Sadowska.
W stu pięćdziesięciu miastach w Polsce odbywają się manifestacje w obronie sędziego Igora Tulei, któremu Prokuratura Krajowa chce postawić absurdalne zarzuty. We wtorek Izba Dyscyplinarna przy Sądzie Najwyższym zdecyduje, czy uchyli sędziemu immunitet. Drugiego marca sędziowie Igor Tuleja i Piotr Gąciarek byli u nas, u obywateli. Dzisiaj obywatele bronią sędziego.
Od nowojorskiej manifestacji w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku minęło sto czternaście lat. To był początek obchodzenia na świecie Dnia Kobiet ósmego marca.